Cześć, 60 sekund, Martin Lechowicz, nie wiem jak ja zdążę, strasznie dużo do powiedzenia, a nie mam czasu, więc nie opowiem, nie ma sensu i nie mam czasu i nie zdążę. Nie było mnie długo, bo przeżywałem rzeczy, bo ja mam koniec roku, jest Christmasy, Wigilię, Boże Narodzenia i moje urodziny, i Sylwestry, i jeszcze Trzech Króli Święto. O Trzech Króli Święto powiem. Widzieliście ostatnio, że są jakieś pochody Trzech Króli w Polsce? Podobno? Nie wiem, nie widziałem, nie chcę widzieć, powiem jak to będzie wyglądało. Kiedy rano wstałem, i wszyscy z tymi takimi ryjami. A byłem tutaj i tutaj ciągnie traktorem się jakieś wózki, dzieci, wszyscy rzucają cukierkami we mnie, dostałem w łeb cukierkiem, super było dostać w łeb cukierkiem, wszyscy się cieszą. Naprawdę, nie udaję. A byłem też słuchać domowego flamenco. Domowe flamenco to jest coś jak domowe jedzenie. Lepsze niż takie zwyczajne flamenco. A to jest szopka noworoczna, która tutaj stoi. I macie parę sekund, o już nie macie czasu, zobaczyć, co jest nie tak z tą szopką. I jeszcze pozdrawiam szybko Marcina z Bochni, małego synka Petera dwumiesięcznego i żonę Kasię.